Zły człowiek, po prostu zły człowiek. Bez sumienia, bez skrupułów, przede wszystkim bez uczuć. Skur... On zniszczył nie tylko mnie, moją mamę, mojego ojca, mojego brata, mojego brata i choć nawet jego e, żonę, która była w ciąży. To było straszne.
Gdyby nie moja starsza córka, nie moja Kinga, to już na pewno by mnie dzisiaj nie było. Bo nie poradziłabym sobie z tym, co mnie spotkało. Ja straciłam pieniądze, straciłam yy, samochód. Ja nikomu o tym nie mówiłam, bo ja się wstydziłam tego, co mnie spotkało.
Zrobił wszystko, bym straciła pracę, wysyłając moje nagie zdjęcie do mojej firmy, że sprzedaje się po pracy na portalach erotycznych.
Oczernianie, upokarzanie. On codziennie przejeżdżał obok nas, rzucał kamieniami. Proszę sobie wyobrazić, że ja spałam z nożem pod łóżkiem.
Tak. Ja mam ataki lęków. To się tak wydaje, bo tak z boku może, nie wiem, jak ktoś sobie to ogląda, to myśli, a tam, co on ci może zrobić? Może. To jest taki człowiek, który on się jara tym, że komuś może zrobić krzywdę.
Wybiera sobie kobiety, które, nie wiem jak to nazwać, ale z których może coś czerpać, może mieć jakieś zyski. Kobiety, które są na stanowiskach, kobiety, które go przytulą do siebie, pod swój dach, z który, na których po prostu będzie żerował. Ten człowiek jest pewny, że będąc poza granicami kraju, gówno mu zrobią i on się po prostu ze wszystkich śmieje.
Szukamy tego człowieka. Poszkodowane przez niego kobiety opublikowały apel o zgłaszanie się kolejnych ofiar. Opublikowały go w internecie. Spróbujemy go tutaj znaleźć we Frankfurcie nad Odrą, gdzie ma się ponoć ukrywać. Hello, do you speak English? A, po polsku pani mówi? Szukamy takiego człowieka. E,
A, ja, ja go znam, tak. No, jest, jest przekręt, przekręt jest, jest straszny.
Aha. Bo ponoć gdzieś tutaj też miał mieszkanie.
Tu mieszkał, tak, mieszkał na tym piętrze, na tym czwartym, ale się wyprowadzili.
Aha.
Mi się wydaje, że u, mat, u mamy, a ja tak dokładnie nie wiem, gdzieś tam koło dworca.
Do naszej redakcji zgłosiło się kilka kobiet z Bydgoszczy, które twierdzą, że zostały skrzywdzone przez czterdziestosiedmioletniego Marcina O. Jedną z nich jest Joanna Lewandowska, która prowadzi butik odzieżowy. Jak wszystkie inne ofiary mężczyzny, poznała go w internecie na jednym z portali randkowych.
Jaki był na początku znajomości?
Cudowny, ciepły, opiekuńczy, dobry człowiek, który kocha zwierzęta, modlący się do Boga codziennie na kolanach. Yy, więc wydawało mi się, że złapałam Pana Boga za nogi.
Mhm.
Przez osiem miesięcy Yy, wzbudzał moje zaufanie, zaufanie mojej rodziny.
Pracował nad panią?
Tak, tak.
Żeby panią owinąć sobie.
Urabiał sobie mnie, tak, mnie i moją rodzinę.
Joanna Lewandowska zarzuca Marcinowi O., że pod pozorem oddania do mechanika przywłaszczył sobie jej nowy samochód i sprzedał na podstawie sfałszowanej umowy. Ku jej uldze policja odzyskała auto. Marcinowi O. zarzuca też, że podkradał pieniądze z utargów w butiku oraz okradł sejf. Kobiecie miało zniknąć około czterdziestu tysięcy złotych.
On był pewny, że ja pieniądze całe ze sprzedaży mieszkania poprzedniego włożyłam do sejfu, bo tak mu mówiłam, taki miałam plan.
Mhm.
A okazało się, że ja w sejfie mam tylko i aż dwadzieścia cztery tysiące, więc zabrał sobie tylko te dwadzieścia cztery tysiące i pewnie był bardzo rozczarowany, że, że tylko takie pieniądze. A ja dziękuję Bogu do dzisiaj, że tak się stało, bo dzisiaj byłabym z niczym, bez mieszkania, bez pieniędzy. Wylądowałabym tak naprawdę chyba na ulicy.
Dotarliśmy do jednej z pierwszych ofiar Marcina O. Za nękanie i groźby karalne wobec niej i jej rodziny został on skazany na dwa lata więzienia. Mimo że od jej gehenny minęło kilka lat, kobieta dalej jest przerażona i obawia się pokazać swoją twarz. Boi się jego zemsty.
Boże, przepraszam, ja się tak trzęsę. Teraz po tych już latach wiem, że on miał po prostu w głowie plan. Odciął mnie od moich bliskich. Próbował skłócić mnie z wszystkimi, żebym była tylko i wyłącznie uzależniona od niego. Ukradł mi kartę bankomatową. Myślał, że jak stracę wszystkie pieniądze, to może do niego wrócę. Także takim szantażem emocjonalnym, strachem, no tak, w ten sposób ten człowiek działa.
Nagrywam ten filmik po to, żebyś, że zanim skoczę, to po prostu muszę ci go wysłać, żebyś wiedziała, do czego doprowadziłaś. Chciałem ci tylko powiedzieć. I tak cię kocham. <laughs> Debil.
Według skrzywdzonych kobiet Marcin O. jest mistrzem manipulacji, który czerpie przyjemność z niszczenia ich życia. Jedna z naszych bohaterek omal nie straciła pracy po tym, jak mężczyzna wysłał do jej przełożonych nagie zdjęcia kobiety, sugerując, że jest narkomanką i prostytutką.
To było po tym, jak powiedziałam, że idę na policję. To jest filmik, który mi nagrał, że jest po wypadku.
Bardzo bym chciała cię usłyszeć. Ja ci wszystko wynagrodzę. Zobaczysz. Ja zrobię wszystko, żebyś była jeszcze szczęśliwa. No, bardzo cię kocham, jesteś miłością mojego życia.
I co? To jest...
I on także w szpitalu.
To jest zagrana historia?
To jest zagrana historia.
To jest udawane wszystko?
Tak, tak.
Te
Dźwięki urządzeń medycznych pika...
Dających.
Po czym się okazuje, że następnego dnia on z naszym wspólnym znajomym idzie na siłownię. To było robione celowo, żebym ja przez przypadek nie poszła na policję.
Mimo strachu kobieta nie uległa presji. Po tym, jak dostała dziesiątki niepokojących wiadomości, nocnych głuchych telefonów, a Marcin O. wystawał pod jej drzwiami, zgłosiła sprawę do prokuratury. Ta po przeprowadzeniu postępowania skierowała do sądu przeciwko mężczyźnie akt oskarżenia. Marcin O. utrudnia proces, nie stawiając się na kolejne rozprawy. Według naszej bohaterki próbuje ją zastraszać, grożąc dalszym publikowaniem jej intymnych zdjęć. Według kobiety chce wymusić na niej wycofanie zeznań. Radzę grzecznie sprawę wycofać. Inaczej cała Bydgoszcz będzie oskarżyciela posiłkowego oglądać nago.
Do you know this guy? Yeah.
Mimo wielokrotnych prób spotkania, pod wskazanym adresem nikt nie otworzył nam drzwi. W jednym z okien Marcin O. ma zamontowaną kamerę monitorującą, kto do niego przychodzi. Aby trudniej było do niego dotrzeć, mężczyzna ma używać dziesiątek numerów telefonów. Nagle, ku naszemu zaskoczeniu, sam do nas zadzwonił.
Dlaczego kobiety oskarżają pana o to, że pan je krzywdzi?
W jaki sposób ja je krzywdzę, będąc tutaj w Niemczech, to może pan mi wytłumaczy, bo ja może, może ja jestem za głupi na to.
Te kobiety uważają, że pan je zastrasza, że im grozi, że je nęka.
No, w jakim sensie?
No wie pan co, myślę, że to nie jest jednak zabawne, bo te kobiety bardzo to przeżywają.
Bywają. Zabawne. Dla mnie to jest bardzo zabawne.
Od wczoraj matka pani otrzymuje wiadomości, że nagie zdjęcia jej córki zostaną upublicznione. To pan wysyła te wiadomości, to pan dzwoni?
Jak pan myśli? Że jestem taki głupi, że <laughs> tak? Że tak pan myśli?
A kto kto w takim
Razie robi? Ja uważam, że one same wysyłają. To są chore kobiety. Jedna pani to jest ćpunka, wymyśla sobie rzeczy. Pani Lewandowska to jest zachłanna na kasę. Wrobiła mnie w jakieś okradanie sejfu jej, gdzie ja uważam, że ona sobie go sama okra- okradła. To te panie zaczęły tutaj awanturę i teraz robią z siebie ofiary.
Co się działo, jak wydały się kłamstwa Marcina? Jak wydało się, że zginęły pani pieniądze?
No właśnie zaczął się drugi mój koszmar. Marcin zaczął mnie prześladować, zaczął mnie nachodzić. Yy, przyszedł do domu, nie chciałam go wpuścić. Powiedział, że jak go nie wpuszczę, to wyważy drzwi, wejdzie z drzwiami. Więc ja wezwałam policję. Weszli na klatkę, zaczęli się dusić. Okazało się, że Marcin rozpylił gaz. Policjanci zaczęli go szukać. Okazało się, że Marcin był schowany w pomieszczeniu technicznym w garażu podziemnym.
Co pan wtedy robił, panie Marcinie, w tym garażu podziemnym?
Siku.
Słucham?
Siku.
Tam nie było toalety.
No, no nie było. Ale to pana to interesuje <laughs> w tym momencie.
Ja się boję każdego dnia. Ja się boję każdego dnia, czy on nie przyjedzie do Bydgoszczy, czy się gdzieś nie zaczai, bo ja wiem, do czego ten człowiek jest zdolny. Ja się boję, że ten człowiek mnie obleje kwasem. Odgraża się moim dzieciom, mojej córce,
Jak groził?
że mi roz... łeb, że mam uważać, bo mam wnuczkę, że może spotkać kara tego bachora.
I to małym dziecku tak pisał?
Mhm.
Co szokujące, Marcin O. miał nękać bohaterki naszego reportażu, kiedy odbywał przerwę w wykonywaniu kary więzienia. Dlaczego sąd penitencjarny pozwolił czterdziestosiedmiolatkowi wyjść na wolność? Czy wróci on do więzienia?
Czy to sąd penitencjarny pozwolił temu człowiekowi na niszczenie życia kolejnych kobiet?
Sąd badał sprawę w zakresie, czy skazany w ogóle może odbywać tę karę.
Mhm.
I wówczas jego stan zdrowia, tak przynajmniej wynikało z dokumentacji, którą dysponował sąd penitencjarny, był na tyle poważny, że uniemożliwiał mu wprost pobyt w zakładzie karnym.
A czy to w jakiś sposób było zweryfikowane? Bo ten mężczyzna nie kryje się z tym, że regularnie chodzi na siłownię, że regularnie ćwiczy, podróżuje, a nie jest w stanie przebywać w więzieniu?
Dlatego też sąd penitencjarny nie uwzględnił ostatniego wniosku o udzielenie przerwy. Sąd stwierdził, że stan zdrowia skazanego uległ poprawie na tyle, że nie stanowi już przeciwwskazania dla odbywania przez niego kary.
Myśli pan, że teraz ten mężczyzna wróci do więzienia?
Prędzej czy później na pewno.
Marcin O. odwołał się od decyzji sądu penitencjarnego i nie stawił się w zakładzie karnym. Twierdzi, że nadal jest ciężko chory.
Ten człowiek wyszukuje sobie dalej ofiary, więc dalej działa. To jest po prostu jego metoda na życie.
Nie może tak być, że jednej osoby boi się tak wiele, tak wiele ludzi. Nie tylko kobiet, ale myślę, że tak wiele ludzi. I mimo że minęło już tyle czasu, to te emocje są tak cholernie mocne i bolesne, że, że uważam, że on powinien trafić tam do więzienia, bo tylko i wyłącznie na to zasługuje.
Ja chcę, żeby to wszystko się zakończyło, żeby ten człowiek poniósł przede wszystkim karę tego, co robi i najważniejsze, żeby nigdy już nie skrzywdził żadnej kobiety.